A tu żona zrobiła takie coś, co tu takiego fajnego jest w ogóle, wow.
Słuchaj, to są omleciki ze szpinakiem i z bekonem.
Z kuchni Wikinga, tak?
Z kuchni Wikinga. Tak, dzień dobry, jestem jeszcze w Podomce.
Jak się czujesz? Wszystko dobrze?
Wszystko dobrze.
To super.
Dzisiaj moja siostra przyjeżdża. W końcu, w końcu.
Przyszła twoja siostra, idziemy razem zjeść, ja ogarniam sklepy, filmy, stronę.
Tak. Ja nagram, mierzymy, zanim wyjdziemy w Fluffy Grupie.
Musimy nagrać jeszcze kampanię, jedną, drugą. Co masz za kubek?
Ja wam życzę smacznej kawusi z Kubku Warszawa. Z Kubku Warszawa z
<laughs> Pozdrawiamy z Warszawy. My kiedykolwiek przyszliśmy gdzieś na czas.
Tak, ostatnio byłam na czas.
Dzień dobry. Cześć, witajcie, idziemy do pani doktor Kochańskiej, do kliniki Estel.
Dzień dobry.
Ja idę tylko w odwiedziny. Tutaj nie wiem, kto jest w ogóle dzisiaj pacjentem, ale chyba siostra Karolina.
Siostra i szwagier.
I ja się tutaj przyszwendałem, żeby zjeść z nimi sushi. Tak. Nie musicie dwa razy namawiać na sushi. Dzisiaj mam bardzo wesoły dzień, dużo zrobiłem. Zrobiliśmy fajne zestawy na dzień mamy, na stylizację i na Kalmi, więc będziecie na pewno zadowoleni. I wpadliśmy na sushi. Tutaj trójka moich gości <laughs> wybrała z wege, a ja wybrałem ten z tempurą.
Tu jesteśmy. O Jezu, jaka ostra ta cebula.
I mamy zestawy piękne.
Wszyscy nagrywają, bo wyglądają pięknie.
Super. Pojedliśmy sobie, słuchajcie. Ale nagraliśmy fajną roleczkę.
Fajną rolkę, Darek wymyślił.
Tam było no, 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 la policja. Znalazłem gdzieś tam na Sephorze jakiś filmik się wyświetlił. Mówię, kurczę, nagrajmy taki fajny, fajny, śmieszny. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Mam nadzieję, że będzie milion wyświetleń. Idziemy po siostrę Karo i idziemy do Arkadii na event, bo znajoma agencja nas zaprosiła, żebyśmy wpadli.
I dotarliśmy do Treslow.
Jesteśmy z jeansów.
Zobaczcie, jakie cute torby zrobione z jeansów. Najbardziej chyba. Zobaczcie, jaka czaderska. Jakie śmieszne bombki, nie? Byłam zasłoną, dostałam drugie życie. Zobaczcie, przerobione ubrania.
Chce mi ukraść paczuszkę.
Bo przepięknie pachną.
W ogóle ta torba mi się podoba, bardzo ładna jest.
O, Darek, ten zapach, ten sobie zostaw. Jak on pięknie pachnie.
A czyli te już chcesz
Spicy fruit mi się podoba, bardzo ładny.
sobie wyostrzyć. Bardzo fajne, dostałem paczkę PR i tutaj oczywiście mega latarka, super na działeczkę do przetrwania i scyzoryk spersonalizowany. Piękny, bardzo dziękuję.
Piękny, nie?
Piękna przesyłka.
No a ta torba?
Tak.
Z Masberry?
Ja myślę, że fajna jest na działkę, żebym sobie narzędzia wkładał.
No.
A co tu za słodziak się grzeje na słońcu? Piesio. Zobaczcie, jak przetrwały moje pomidory. Były zmarnowane, dostały trochę wody i po prostu zostały uratowane tutaj w słońcu.
A chciałem wam pokazać nowe boksy na Dzień Mamy. Dla kochanej mamusi, kocham cię mamo. Karteczka oczywiście jest na boksie położona, więc będziecie mogli dopisać coś jeszcze z powrotem, ją wcisnąć do środka. Boks jest taki już całkiem zawiązany, przygotowany do wręczenia na prezent. Wczoraj wam pokazywaliśmy, co tam znajduje się w środku. A teraz pokazuję wam boks ze stylizacji. Jest to taki mały zestaw kosmetyków. Do tego macie dwie przepiękne biżuterie. Jeden naszyjnik, taki minimalistyczny mamie, na pewno się spodoba, i bransoletka. Jak będę w domu, to Karolina może wam otworzy i pokaże, ale oczywiście możecie też zobaczyć całą zawartość na stronie, więc pakuję to ładnie. I do tego pójdzie przepiękna czerwona wstążka, całość będzie ładnie zawinięta i taka kartka na życzenia, żebyście mogli mamie wypisać coś takiego spersonalizowanego.
A ja zaczynam dzień ze smyka. Właśnie wpadłam po upominek. Będziemy wysyłać prezent do rodziny. I kompletuję go dzisiaj ten upominek, także dzisiaj musimy paczuszkę wysłać. Udało mi się stanąć, ale powiem wam, że takie lipne miejsce mam wąskie na parkingu tu na dole, że mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Akurat dzisiaj jestem sama w biurze, Kakus wraca w poniedziałek, a Betty ma dzisiaj zdalną. Pracuję z domu, także jestem sama, idę właśnie na live'a. Nawet nie wiem, która jest godzina. Muszę jeszcze iść po klucz wymienić, bo <laughs> nie mam klucza do nowego biura, bo Betty otwierała. Muszę Karolinie powiedzieć, że będzie musiała przyjść na 9:00 w poniedziałek, ze względu na to, że nie będzie miała klucza, żeby wejść do biura. No i jestem, słuchajcie, w nowym miejscu, Kamil mnie wpuścił. Będę miała w poniedziałek nowe klucze. Dzisiaj, tak jak powiedziałam, sama. No i właśnie będziemy mieć na uwadze jeszcze jedno biuro, słuchajcie. Ja wiem, to się wydaje śmieszne, ale być może jeszcze nam się uda tutaj w ramach WeWorka przenieść do odrobiny większego w podobnej cenie, więc zobaczymy. Trzymajmy kciuki. Jeszcze ma się zapytać o to moje wymarzone biuro, które jest tutaj na rogu, w którym raz robiłam live'a z Madzią, kilka razy robiliśmy też z Benefitem kiedyś i miałam tam też, coś tam miałam, jakieś zdjęcia, już nie pamiętam, i tam to biuro jest wymarzone, bo jest dosłownie przed oknem, a jest pod naszym biurem poprzednim prawie, że, więc zobaczymy. Trafiłam chyba w najbardziej pomazane miejsce w naszej okolicy, czuję się, jakbym była w Berlinie. Szczerze, lubię graffiti jako formę sztuki, ale nie lubię, jak się marzy po kamienicach. Szczególnie tych nowo odrestaurowanych. Idę na chwilę do H&M-u po stopki. <laughs> Mówiliśmy o stopkach na live'ie. Mówiłam wam, że ja muszę mieć stopki do mniejszych butów, do takich, wiecie, nie takich wielkich sportowych, do delikatniejszych butów muszę mieć stopki. Nie potrafię w grubych skarpetach, no nie potrafię. A że jakoś wszystkie mi zniknęły, no to się udaje do H&M-u.
Strasznie mi się nie podoba, że te ulice są tak pomazane. Misja zakończona sukcesem. Mam dwa zestawy skarpet, więc 14 par. Muszą mi starczyć na długo. Mam sukienkę za 60 zł, czy tam za 54, więc spoko. Jeżeli chodzi o kolekcję Magdy Butrym, to jeszcze była dostępna. Jakieś pojedyncze sztuki wisiały, więc jak ktoś jest zainteresowany, to na Marszałkowskiej są. Jak ktoś szuka. No i tyle. Lecę do biura. Trochę mnie martwi karteczka. Tam wisi, że płatność za parking tylko gotówką. I oczywiście zobaczyłam to dopiero teraz, jak wychodziłam z budynku, a nie jak przyjechałam. A gotówki ja nie posiadam, więc zaraz pójdę do ochrony, a znam tych panów i zagadam. Zagadam, o co tam chodzi. Sobie właśnie zalewam maczkę. Uuu. A! Tak zrobiłam taką idealną kremową. Wyciągam tutaj ze zmywary, zobaczcie ile kubków, bo mieliśmy gości, mieliśmy wczoraj serniki, więc wszystko muszę opróżnić. A tutaj mam takiego pieska. Dzień dobry panu. Pieski mam dwa. Są takie piękne i puchate. Wczoraj Lala się bawiła, że biorą ślub. I Fluffy miała mały ręczniczek na głowę założony, bo była panną młodą, rozumiecie? No. Niestety już dzieci nie będzie, a ładne by były z was. Z liska i z takiego ślicznego, czarnego. Takie ładne piesy. Przed chwilą dostały smaczki. No pobawcie się, dzieciaki, jeszcze, bo zaraz Fluffy jedzie poza Warszawę i będziesz sam, maluchu. I przed chwilą kurier przyniósł paczkę PR od Borna. Była trochę otwarta, więc mam nadzieję, że nic tutaj się nie wysypało, ale chyba nie. O, Flafa już pierwsza, żeby nosa tam wsadzić. Czy coś tam jest do jedzenia? Czy coś wyczuwasz, piesku? Czy tam coś jest do jedzenia? Tak, czujesz to? Wyciągamy pakę kreatywną. O, taki kosz na wakacje. Taki koszyk. Tu mam. O Boże, jaki fajny kubek. Znowu z kambuki. Ja mam takie fajne kubki od nich. Poprzedni ten taki termiczny, cały czas go używam. Tu moje kochane spinki, muszę wam nagrać rolkę. Tu chusta. Ręcznik, co tu jeszcze jest? Herba? Herbatka chyba, tak, zielona. Co tu jeszcze dziewczyny mi napakowały? Jezu, jaka fajna paczka. Taka fajna paczka. Myślisz, że tam jest coś do jedzenia? Flafunia, co ty wyczuwasz? Ale fajne. Ale czadowe. I do tego jest ręcznik. Z Borna. Coś jeszcze dziewczyny włożyły? Coś z Bajdziubeka. Najnowsza, a, bo najnowszą kampanię mają z siostrami AD i HD. Świetne są, słuchajcie, te filmiki. Musicie zobaczyć u nich na Insta. Przepiękne są te filmiki.
Chyba w Tajlandii nagrywali? Coś mi się wydaje. Tu coś dziubek i zaraz otworzę, bo nie mam tylko jedną rękę. Karolina, pozdrowienia ze Sri Lanki. <laughs> Sri Lanka, nie Tajlandia. Cudownie. Spakowali mnie na wyjazd. <laughs> Co, Flafuńku, kto mi buziaczki daje? Pojechałybyśmy na Sri Lankę, co? Chociaż wiecie, że ja nie lubię długich lotów. Co dziewczyny mi tu jeszcze spakowały? Do woreczka. Wszystko muszę jedną ręką wyciągać. A to bluzka jest. Zostawcie te spinki, no co wy? Dzieciaki. To bluzka chyba. Tak, bluzeczka. A i szorciki do tego. Dzięki za komplet. Dziękuję wam serdecznie za przesyłkę. Będę używać tych rzeczy. Słuchajcie, ja już jestem pod szkołą, ale nie o to chodzi. Właśnie przed chwilą dostałam wiadomość z biura, że zwalnia się pierwsze biuro, które mieliśmy w WeWorku, jak tylko się tam wprowadziliśmy 5 lat temu, podczas pandemii. Zwalnia się od przyszłej środy. Czekam na ofertę od WeWorka i zobaczymy, bo być może czeka nas kolejna przeprowadzka. Jestem przekonana, że nam się nie... że to biuro nie jest ostateczne. Wiecie, o co chodzi? Czuję to po prostu, że jest okej, jest przejściowe, ale na pewno nie jest na zawsze, że będzie jeszcze zmiana. Jestem o tym po prostu przekonana, wiecie, wiem to, po prostu to wiem. Wiecie, jak to jest, czasem czujecie, że jakieś miejsce nie jest wasze, to to miejsce nie jest nasze do końca, więc być może czeka nas przeprowadzka do pierwszego biura, które mieliśmy na początku. To jest w ogóle, jakie to jest śmieszne, jaki krąg zatoczyliśmy i wracamy do miejsca wyjścia. A to jest biuro, które nasza Kakus kochała najbardziej. Właśnie to było pierwsze biuro, to było to biuro, gdzie przyszliśmy, wiecie, zaczynaliśmy w WeWorku, wtedy była pandemia, mało osób przychodziło do biura, także takie zmiany mnie po prostu rozwalają. Napiszcie, co o tym sądzicie. Co to oznacza? Co to oznacza? Czekam na informacje, pewnie już w przyszłym tygodniu z ofertą, chyba że jeszcze w weekend dostanę. I no i zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie. Czy czeka mnie kolejna zmiana <laughs> w przyszłym tygodniu? I nadam wam live'a, bo dzisiaj wam nadawałam live'a z nowego biura, a za tydzień w piątek wam nadam z jeszcze nowszego biura. To będzie po prostu hicior.
Idziemy zobaczyć, co się wydarzyło.
Tak, bo coś się dzieje z kosiarką. Zobaczcie, jak wygląda trawa. Widać takie wyraźne iksy. <laughs> I chyba za krótko kosiła, albo po prostu zobaczcie, to... Wiesz co, nie, to jest kwestia tego siana, ta trawa, która została obcięta, wyschła i to tak wygląda jakby cała ta, jakby, wiesz, pod spodem było suche. Właśnie dojechaliśmy, pada deszcz i właśnie z Ewą dzisiaj rozmawiam. Ewa mówi, że u nich tak ciepło, że Ewa w shortach siedzi w parku. A ja mówię, Ewa, ja w płaszcz wyciągnęłam mój. Płaszcz, normalnie płaszcz. Ja tak mówię, kurczę, nie wziąłem żadnej grubszej kurtki na działkę. No, także nie jest ciepły weekend. Dopiero w środę ma być ciepło za kilka dni. No i jak? Co tam się wydarzyło z tą kosiarką? Jak to się wyłączyła?
Po prostu?
Siła się ładowała i się po prostu wyłączyła.
Może coś z prądem było?
A słyszysz, jak fajnie pachnie tutaj? Ładnie pachnie.
Słyszę jak pachnie, Darek.
Słyszysz, jak pachnie?
<laughs> Słyszę, jak pachnie. Zobaczymy, czy nic nie wyschło.
Szybko.
Co, boisz się, że się rozpuścisz?
Jak fajnie to zarobiło.
Ale już minęły 2 tygodnie i już nie ma kwiatów, nie są białe te drzewa. To była zaledwie chwila.
Tak, nie widać już sąsiadów, nie widać.
To była zaledwie chwila, jak one kwitły i już koniec. Wszystko zrobiło się zielone. No.
Jak trawy nam wyrosły te ozdobne. No, trawka dała radę, zobacz, jest zielona, nie jest jakaś dużo wyrośnięta.
A tutaj? Ciekawe, czy ta ruszy kosiara.
Dała radę, fajnie.
A my się dziś cały dzień nie widzieliśmy, słuchajcie. Cały dzień byliśmy tutaj.
Ja byłem w magazynie cały dzień.
Tak, Darek był cały dzień w magazynie, ja byłam w biurze. Później jeszcze gdzieś tam, także spotkaliśmy się dopiero w sumie o 16. Trawki wyrosły, jak ładnie. Czekaj, tylko pokażę.
Ładnie wyrosły.
Zobaczcie, jak pięknie rosną. Wypuściły.
A tutaj w tym trójkącie przyjdzie agrowłóknina.
W tym trójkącie bermudzkim.
Jezu, zimno mi tak pada.
Tak. No.
I stanie fontanna z beczek.
Co? Tu?
Jezu, będzie nam fajnie pękało.
<gasps> Wow!
Przyszła już.
Darek, ty zabudujesz tutaj całą działkę, ty zabudujesz tą działkę i nie będzie tutaj miejsca, żeby wiesz.
Let's go! Zobaczmy nasze truskawki.
Patrz, nasz płot się trzyma. Co, Flafunia? Co, kochanie? Fajnie? Fajnie na działce?
Truskawki.
Tu nasze jedno drzewko owocowe będzie więcej, tu będzie sadzik.
Nasza trawa.
Nasza trawa.
Chciałem podleć.
<laughs> No ładnie.
A ładnie to wygląda.
Pokaż mi truskawki lepiej.
Już mogę? Rosną sobie.
No.
Ale tu jest cieplej niż na dworze.
O, tu jest dobrze. Tutaj jest mikroklimat.
<laughs> Mają już kwiatki.
Tu jest mikroklimat, słuchajcie. Tak, truskawki będą za miesiąc.
I wiesz, co ja zrobię? Ja tu chcę zrobić taką szynę i je powiesić tu u góry.
Mhm.
Będą sobie tak
Fajnie.
spadały. Przyszły już nam te śruby do tego, żeby przymocować.
Fajny pomysł. Żeby zabezpieczyć, no i dobrze, bo trzeba to wzmocnić.
Tak, no i powiesimy i tutaj jeszcze puścimy żyłkę z wodą, w sensie rurkę i będzie się podlewało fajnie i przy domku postawimy też kilka, żeby na zewnątrz było tam, wiesz.
No. Wiem, będzie ładnie.
Super będzie, superowo.
Ale jak są nawodnione, zobacz, jak dobrze to nawodnienie działa. Wszystkie ten? Zobacz, czy wszystko działa, bo ja tutaj zmieniałam i jedne nie kapało.
Tak, wszystkie są podlane. Tak, tak, tak. Wszystko podlane.
Ale widzę, że wszystko kapie. Super.
I no i urosły.
No, od zeszłego tygodnia tak. Oczywiście w bagażniku mamy co? Mamy dynię, mamy pomidory i tak jeździmy między...
Mniej pomidory, ale zimno znowu, chyba wrócą z nami.
Wiesz co, Darek, ja już ci powiedziałam, że ty...
Ale nie, no jutro już posadzimy truskaweczki, już dadzą sobie radę, bo już ma być ciepło w przyszłym tygodniu.
Pomidorki chyba.
Truskaweczki, pomidorki, pomidorki. Tutaj widzę, gospodarzu, coś nie dałaś rady.
Z czym?
Trzeba skosić. Panie, jak to wygląda? Wstyd na wsi.
Musisz podkosić.
Ludzie chodzą i wstyd.
Powinieneś mieć, wiesz co tu zrobione? Ten twój próg.
Wykopane. <laughs> Żeby tutaj...
Tak. Ten próg będzie wykopany wokół całej działki ogólnie, ale bardzo dużo czasu to zajmuje, żeby zrobić.
A daj spokój. No i tu będziesz chciał to wszystko jeszcze wyładnić.
Tak, i tutaj tu będzie dosypany piaseczek.
Mhm.
Tu jest specjalnie zostawione dla pieska.
Tak, bo Flaf tutaj lubi niestety bardzo kopać. Flafunia!
Dosypany piasek. Rura z wodą będzie wkopana. Będzie, sama się wkopie. I mamy kotwy, które będą trzymały nasze ogrodzenie.
Ale czekaj, jaką rurę z wodą? O czym ty mówisz?
Tą.
A po co?
Wkopiemy ją w ziemię, no bo żeby nie wystawała, bo to jest stara szklarnia tutaj była.
A, w tym sensie. Myślałam, że coś nowego chcesz ten. No tak.
I tu trzeba już to czas jest, żeby ładnie zagospodarować. A tutaj, słuchajcie, trawy nie było.
Mhm.
A teraz tak ładnie wyrosło.
I wszystko wyrosło. A mama mówiła, że nie wyrośnie, wyrosło.
Tak, wyrosło wszystko.
No, ale zimno.
Wykopałem w ziemię, zimno. Uciekamy do domu, bo trzeba chatę nagrzeć jeszcze.
No. Trochę trzeba tylko, ale wiesz co, mógłbyś ustawić ją nie tak krótko. A coś chciałam powiedzieć, tak, dziura psa.
Tu dziura psa.
Flafunia, coś chciałam powiedzieć. A jest zimno w domu? Bo byłeś w domu? Nie jest zimno, jest okej.
Nie, jest fajnie. Domek jest świetnie zaizolowany, słuchajcie tam.
Nie no, były takie niektóre razy, że przyjeżdżaliśmy i było jak był mróz.
No jak był mróz na dworze.
A teraz
Ale jednak powiem ci, że chciałbym wejść do sauny dzisiaj, wiesz?
chcesz? Masz ochotę?
No zobacz, jak to jest taka idealna pogoda, żeby tam wejść i żeby nagrzać tak.
No to nastaw.
Mają włącz.
Do jacuzzi nie wejdziemy.
A mamy nagrzane jacuzzi też.
Nie, do jacuzzi nie, jak deszcz pada, ja nie wejdę. To jest za zimno, po prostu jest nieprzyjemne.
Jutro, jutro.
Może jutro w ciągu dnia, zobaczymy.
Jutro w ciągu dnia.
Ale jutro ma lać Darek. Podejrzewam, że najszybciej to w niedzielę.
Wiesz, co dużo osób mi doradzało?
No?
Że tutaj naprawdę by się przydała taki daszek nad tym.
Nie, nie zgadzam się na tym.
A ja też się nie zgadzam.
Bo fajnie jest patrzeć na drzewa, na niebo.
Właśnie. Mi się to tak bardzo podoba. I wiesz, co mi się najbardziej podoba? Że z sypialni i tutaj z tego okna mogę patrzeć na całą działkę.
No.
I nie mam nic, nic mi nie zasłania, nie?
Tak, i nic tam nie zasłania, żadne altany. Dokładnie, o to chodziło. Że jest wszystko odsłonięte.
Tak samo ewentualnie można zrobić daszek nad, wiesz.
Flafu, zobacz twoje zabawki. Zabawki czekają. Były zabrane, żeby dało się dobrze kosić. Flafunia! Masz mała, zobacz. Zobacz, co mam, twoje zabawki. O. No dobra, kwiatki. Kwiatki żyją. I słuchajcie, zamknę tylko autko. Co, Flafeczku? Już jesteś na swojej działeczce, już fajnie.
Czekałem na to bardzo długo. Jedną przesyłkę mi anulowali.
O, tak?
Bo kupiłem tanio. Bardzo tanio mi się udało upolować. I jedną przesyłkę mi oczywiście anulowali.
Mam.
Moi drodzy, nasza fontanna.
To jest fontanna?
No.
Wow! Ja mówię, co ty zamówiłeś?
Fajne?
Lala, jak myślisz, jak ta woda się będzie przelewać w tej fontannie?
Myślę, że ona będzie tak pływać.
Że tak będzie pryskać na boki?
Tak.
No nie.
O, i tu będzie wąż i on tak będzie pryskała tym wężem.
No.
Wężem. Dobrze ci tak? W ciepełku? Zadowolona jesteś?
Taka malutka ta pompka.
O tak.
No.
O. I tu pewnie się wciska, o. I tu będzie leciała woda. I tak będzie się przelewało.
Pies padł, pies zasypie. Pięknie to wygląda.
Fajne, świetnie. I tak się to przelewa.
Super. Fajnie to wymyśliłeś.
Fajnie, jutro wam pokażemy. Więc koniecznie oglądajcie jutrzejszy vlog.
Myślałam, że będzie mniejsza, jest duża, fajna.
Ja też, ja się bałem. Bo to kosztowało, nie wiem, z 300 zł coś takiego.
Ja też się bałam, że będzie za ten. No. A gdzie kupiłeś?
I się bałem, że to na Allegro, ja wszystko na Allegro.
No jak zawsze na Allegro, wiadomo.
Ja Allegro i Amazon.
Gramy w Triominos, nasza ulubiona gra. Chyba jest dostępna w Rossmannie, z tego co pamiętam. Pokaż opakowanie. O, tutaj jest, zobacz, jak to wygląda.
Przerzuciłaś mi jedno, ale to nic.
Przepraszam, że cię przewróciłam. Myślałam, że moje przewróciłam. No i tutaj zastanawiamy się, kto będzie mistrzem dzisiaj. I zawsze później obstawiamy, co nam wyszło z układanki, nie?
Mam.
Super, brawo.
Nalewam wodę. I idziemy do sauny. <laughs> Nie ma, to jest mieć swoją saunę.